Sygnał, że robisz coś dobrze. Wstaję sobie dzisiaj rano, patrzę w powiadomienia i co się okazuje, że nasz post o ostatniej wizycie w restauracji Złoty Garniec został zgłoszony, że to jest współpraca, która nie jest oznaczona. Moi drodzy, wszystkie współprace oznaczamy ze względu na to, że my nie chcemy kłopotów. My się z tych współprac, uwaga, rozliczamy, więc ja takie rzeczy muszę oznaczać, żeby po prostu nie narobić sobie kłopotów. Co jest najśmieszniejsze, to jest pierwszy film stricte o wizycie z restauracji i jedzonku z tej restauracji. Jak wiecie, jedzonko jest nieodłączną częścią naszego życia i nieodłączną częścią naszych social mediów. Wrzucamy bardzo często przepisy, wrzucamy bardzo dużo gotowania i wrzucamy, jeżeli jesteśmy w jakiejś restauracji, jeżeli zwiedzamy, bo tego zwiedzania też jest dosyć sporo, to jeżeli zwiedzamy, to te zwiedzanie musi być po prostu z jakąś lokalną restauracją. Nie wyobrażamy sobie zwiedzania bez pójścia po jakieś lokalne jedzonko. I z reguły właśnie z takich restauracji to robiłam taki tylko kawałek w filmie ogólnym o zwiedzaniu i tam był kawałek, że byliśmy w restauracji, że było świetne, ale to był naprawdę ułamek. Nie robiłam nigdy stricte na temat restauracji takiego całego, pełnego filmu. Ale uznałam, że skoro chodzimy do takich fajnych miejsc, to, to ja lubię na przykład takie filmy oglądać z restauracji z fajnym jedzonkiem, lubię polecenia, więc stwierdziłam, że czas najwyższy nie robić tylko zdjęć, bo ja te zdjęcia robiłam, wrzucałam na relacje, na Facebooka, na Instagrama, że ja po prostu tą restaurację polecam i cyk zdjęcie. I stwierdziłam, że czas najwyższy się odważyć, bo to dla mnie była duża odwaga, wyjście ze swojej strefy komfortu, żeby zacząć nagrywać tak grubo w restauracji po prostu jakieś ujęcia, jakieś jedzonko, a i tak to nie było takie, mi się wydaje, chamskie, jak z reguły yy, robią to inni influencerzy. Po prostu my delikatnie tam z poziomu naszego stolika nagraliśmy, nie wstawaliśmy, ale na to przyjdzie jeszcze kolej. I był to pierwszy filmik, jaki zrobiłam o restauracji i już pierwszy filmik został zgłoszony. Więc to jest oznaka, że robię to dobrze. I moi drodzy, nie, to nie była współpraca. Macie zresztą tutaj rachunek. Zapłaciliśmy ponad dwieście złotych za dwie przystawki, dwa napoje i dwa dania główne. Także to współpraca nie była. To była szczera polecajka czegoś, co nam smakowało. Jeżeli jest współpraca jedzeniowa, na przykład mieliśmy współpracę swego czasu z Pychopakiem, czyli z takimi słoiczkami, które można zabrać sobie w trasę, to tam wyraźnie było napisane, że jest współpraca, był kod rabatowy i tak dalej, i tak dalej. A morałem z tej całej rolki, z tej z całej mojej gadaniny jest to, żebyście nie martwili się opinią innych I robili to, co uważacie za słuszne, spełniajcie swoje marzenia, nie bójcie się opinii ludzi. Gdybym sugerowała się lata temu opiniami ludzi, to już dawno byśmy te media społecznościowe skończyli, bo ludzie naprawdę potrafią być okrutni i przyczepić się dosłownie do wszystkiego. Także moi drodzy, spełniajcie się, realizujcie i róbcie to, w czym jesteście najbardziej szczęśliwi. Pozdrawiam.